Moje dzieci dowiedziały się o diagnozie w sposób bardzo przypadkowy, ponieważ sprawdzali historię wyboru moich stron internetowych, czego teraz z perspektywy czasu bardzo żałuję i uważam za swój największy błąd, kiedy nie usiadłam z nimi, nie porozmawiałam wcześniej, że zostawiłam ich sama z tymi obawami, niepewnościami, kiedy musieli sobie sami z tymi dać radę, zanim ja zdecydowałam się im o tym powiedzieć. Kiedy zaczęłam temat, okrążając naprawdę bardzo, bardzo, żeby powiedzieć, że jestem chora, ale wszystko będzie dobrze, w połowie zdania usłyszałam od młodszego syna, ale my już o tym wszystko wiemy. Sprawdzaliśmy twoje strony internetowe. Moi synowie po usłyszeniu diagnozy zareagowali dla mnie zaskakująco dojrzale. Przyjęli to bardzo spokojnie, bardzo rzeczowo, co świadczy tylko o tym, że bardzo długo musieli sami zmagać się z emocjami, bardzo długo musieli sobie sami to układać, szukając sami informacji, zanim usłyszeli to wreszcie ode mnie. Mówienie o chorobie wśród bliskich w moim wypadku praktycznie nie istniało. Kilka razy zobaczyłam strach w oczach bliskich, kiedy próbuję powiedzieć, że jestem niepewna, że tak naprawdę nie wiem, co się dalej wydarzy. Więc w moim wypadku ta rozmowa była nie tyle trudna, co uważam, że z mojej strony niekoniecznie potrzebna moim bliskim. Tak naprawdę bliscy w większości przypadkach cierpią bardziej niż osoby chore, bo osoba chora walczy. Ona wie, co ją czeka i wie, jakie ma zadanie. Osoba bliska stoi obok niej w ogromnej niepewności.